Dzisiaj mamy okazję otwierać Dom Młodych na naszym poddaszu i taki kącik do takich spotkań na naszym podwórzu. Jest to dla nas wyjątkowy dzień, bo, bo te oba miejsca przygotowali sami wolontariusze, sami się w to zaangażowali, posprzątali, pomalowali i przygotowali te miejsca. I ma być to takie miejsce i takich nowych inspiracji dla nich, indywidualnych spotkań, pogrania sobie, spotkania się, porozmawiania, no i jakichś pomysłów na przyszłość w ramach wolontariatu.
Na pewno dużo czasu niektórzy poświęcili, dużo swojego wolnego, gdzie mogli na przykład na inne, nie wiem, na inne aktywności na przykład poświęcić, gdzieś wyjść, a jednak przyszli tutaj i pomagali, bo jednak to też jest takie miejsce, gdzie każdemu może służyć tak naprawdę.
Mhm.
Mnie skłoniła moja siostra <laughs> właśnie, która po prostu cały czas gdzieś chodziła i po prostu mi się nudziło już w tym domu i stwierdziłam, a zapiszę się i jakoś tak zostało, że jestem w tym wolontariacie i działam i bardzo mnie to cieszy, że działam.
Mhm.
No i ja na przykład jak w pierwszej klasie byłam jeszcze w technikum, to moja pani psycholog się zapytała mnie, czy chciałabym pójść na jakąś akcję z dzieciakami i naprawdę tak mi się spodobało po tej akcji, że stwierdziłam, że jednak się zapiszę, bo pomaganie innym mi sprawia radość. Taki wolontariat to jest mój dom drugi taki.
To było bardzo czasochłonne, ale jak wspólnie działaliśmy, zeszło to bardzo szybko. Zrobiliśmy stryszek, który jest wspólną częścią dla nas wszystkich. To jest miejsce wygodne dla nas i w sumie takie miejsce jak taki drugi dom, można tak powiedzieć. Stworzyliśmy takie e, miejsce, gdzie mamy wszystko, od gier po książki. Znajdzie się wszystko dla każdego, tak, że tak mogę powiedzieć. Możemy posłuchać sobie muzyki, możemy sobie porozmawiać. E, Możemy też pomyśleć nad jakimiś kolejnymi działaniami w wolontariacie, ale nie tylko, bo możemy też pomóc robić coś właśnie w tym wolontariacie, spędzając czas właśnie w takim miejscu spokojnym i mi- miłym dla nas. To będzie miejsce, w którym właśnie się rodzą nowe pomysły, rodzą się nowe właśnie jakieś, można powiedzieć też e, idee związane z wolontariatem, może jakieś takie e, pomysły, które jakoś zaowocują w przyszłość wolontariatu, może też pomogą w rozwój, e, z rozwojem tego wolontariatu.
Zaczęliśmy remont naszego strychu w lutym i chcielibyśmy wyróżnić szczególnie jedną osobę, która była takim inicjatorem i takim kołem zamachowym tego ciągłego remontu i ciągłego przychodzenia, co mamy zrobić, co mamy zrobić, co mamy zrobić. I to jest Wiktoria. I mamy dla niej kask, ponieważ okrzyknęliśmy ją w pewnym momencie kierownikiem e, zamieszania.
I chcemy Wiktorii wręczyć ten kask i chcielibyśmy, żeby ona była razem z Szymonem, który też jest taką dobrą duszą tutaj u nas i też e, zawiaduje różnymi e, projektami, żeby razem e, otworzyli ten nasz, to nasze miejsce, a właściwie to tak naprawdę ich miejsce. Proszę bardzo, Wiktoria, dla Ciebie kask. Trzeba go założyć, jak to bywa przy kierowniku budowy. Brawo!